Tak?
Jak jest po ukraińsku? W kinie leciał bardzo straszny film o kobiecie, która poroniła i była w ciąży z murzynem.
W cinematku polecieli te filmy, jak tu bardzo niedobra kobieta z Mudzina e, dzieci wydalila za szybka e, w naszym kinie привет.
Dobrze.
Że? Co tam mówię? To jest staroukraińskie, ona nie rozumieją.
Świetnie, dobrze? Ona nie rozumie.
Następne zdanie.
Następne. Mm.
Ale krótsze jakieś.
Dobrze. Wczoraj pod kościołem pobiły mnie dwa... Dwaj gangsterzy.
Eee, dwaj czarni chłopaki yesterdayka pobili mnie na... Na czy?
Po kościele.
Poruczaju.
Dobrze.
E, po msi.
Pomści.
Після церкви.
Dobrze?
Pisze cerkwi. A, widzisz, ja znam.
Dobra. Kol- ostatnie. <clears throat> Ostatnie.
Dużo tego. Już mi się język plącze.
Yy. Wczoraj w sklepie kupiłem rybę i była przeterminowana i źle jej patrzyło z oczu.
Какое do oczy? Какое do oczy? E, Poczałki. Wczoraj ta rybari ja brał w magazynie oczałki frytut na smrodki wydalił to y, oczyma.
В магазині.
W szkód.
Brawo. Świeta? Jak oceniasz? Ukraiński? Michała?
Piątka.
Staroukraiński.
To staroukraiński to już sto lat tak nie mówią.
Piątka.
Dobrze. I teraz na zakończenie. Ym, z matematyki w piątej klasie miałem trójkę.
Ja trój... To bardzo proste. Ja trójczana na szkolny miał, y, gdy nauka mnie nie przywiet w, w maszmoki wydalili. A, i jeszcze tam jest akcent na końcu. Halalala. Czy to kropeczka.
Bardzo.
Привет.
Привет.